Co prawda w ostatnim czasie już robiliśmy quiz wiedzy o Polsce, ale uważam, że był dość słaby, więc dzisiaj czas na poprawkę. I tak w ogóle planuję dzisiaj sobie strzelić luźnego streama z GeoGuessera na moim Twitchu, więc jeżeli ktoś jeszcze nie followuje mexa H D, to macie link w opisie, oczywiście jeżeli czujecie się częścią tego community i po prostu chcielibyście czegoś nauczyć się w GeoGuessrku. Także zapraszam, myślę, że koło dwudziestej na jakąś godzinkę, dwie się odpalę. I jeszcze przypomnę, że trwa challenge, do końca kwietnia odcinki są nadal codziennie i oczywiście walczymy o dziesięć tysięcy subów, więc jak czujesz się częścią tego community, zostaw suba, ale koniecznie z tym dzwonkiem i zaznaczeniem wszystkiego, żebyś wiedział o powiadomieniach, oczywiście jeżeli zamierzasz oglądać moje materiały. Zanim jeszcze quiz wiedzy o Polsce, zaczniemy sobie quiz o nazwie Odpowiedź zaczyna się na literę N, bo wygląda całkiem ciekawie. Brooklyn, Queens oraz Bronx to dzielnice miasta oczywiście Nowego Jorku. Jak brzmi nazwa państwa, które dzieli nazwę z trzecią najdłuższą rzeką Afryki? Więc to jest znowu niecenzuralne słowo na Twitchu. Podaj skrót, pod jakim funkcjonuje organizacja militarna Pakt Północnoatlantycki. No to teraz rzeczywiście jest mega popularne NATO w kontekście tego, co dzieje się na świecie. Jak miał na imię cesarz, który podpalił Rzym? Neron. Oczywiście Neron. Jak miał na nazwisko autor trzech zasad dynamiki Newton? Musi być, musi być Newton. Z fizyki dobry nie byłem, ale to pamiętam. Jaką nazwę nosiła ustalona w Polsce w roku konstytucja sejmowa? Nihil novi? To chyba było Nihil novi, czyli nic nowego. Jak miał na nazwisko pierwszy prezydent Rzeczypospolitej? No to ten Narutowicz to nie był? Nie, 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 Narutowicz. Pierwszy prezydent Rzeczypospolitej. Pierwszy prezydent Rzeczypospolitej. Próbuję sobie przypomnieć jakiegokolwiek prezydenta na N, no to nie wiem, czy Narutowicz był w sumie prezydentem, z tego aż tak dobry nie jestem. Stolicą którego kraju jest Katmandu? O kurde, nie wiem, na pewno nie Nigerii. Nepal? Nepal, Nepal był Katmandu. Podaj skrót, pod jaką funkcjonowała partia polityczna stworzona przez... Yy... Chyba taka była, dobra. Jaką nazwę nosi kraj ze stolicą w Oslo? Jak określa się proces upaństwowienia? Przyjęcia przez państwo własności prywatnej lub spółdzielczej? Przeciwieństwo prywatyzacji. O, przeciwieństwo prywatyzacji? Naturial. Nie, no nie wiem, nie wiem. Nie wiem, dobra. Jak określa się krótki utwór beletrystyczny pisany prozą? Nowela? Po prostu nowela, okej. Jak nazywa się dział medycyny? Nauka o układzie nerwowym to jest neurologia. Jaką nazwę nosi Park Narodowe w Polsce, którego symbolem jest błotniak stawowy? Jaki jest w ogóle park na N? Park na Narwiński? Jest chyba taki park na... Nie, czy się... Nie, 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 może się mylę. Nie wiem. Jaką nazwę nosi najdłuższa rzeka na ziemi?
Najdłuższa, że... A, Nil po prostu. Jak ogółem określa się znaki graficzne określające wysokość dźwięku oraz jego wartość rytmiczną? Nuta? Nuty? Nuty, okej. Jaką nazwę nosi u kręgowców jeden z dwóch narządów służących do wytwarzania moczu wydalanego przez moczowody? Jaką nazwę nosi u kręgowców? Nie, dobra, to, to co innego. Nie, nie wiem. Na plażach tej krainy doszło w czterdziestym czwartym do operacji irlandzkiej D-Day. To była Normandia? Normandia. Jaką nazwę nosi włoskie miasto leżące u, pod u zboczu Wezuwiusza? Neapol. Jaką wspólną nazwę określa się w mitologii greckiej i rzymskiej boginię niższego rzędu i uosobienie sił żywotnych przyrody? Nimfy to były chyba, ta. Jaką nazwę nosi rzymski bóg oceanów? No to Neptun. Tutaj nie Posejdon, bo to akurat rzymski. Według przysłowia umiera ostatnia. Głupców matka, ale ponoć umiera ostatnia. Jaką nazwę nosi jednostka miary, będąca równa milionowej części milimetra? Nanometr? Nanometr. Jak można określić zespół instrumentalny składający się z dziewięciu muzyków? Oj, nie wiem, to były te sekstety, to było sześciu. Na pewno. A, jakoś nextet? Nie, nenst... Nie, dobra, to będzie strzelanie, nie mam pojęcia. Jaką nazwę nosi wiązek organiczny, oleista ciecz bezbarwna lub żółtawa, używana do produkcji materiałów wybuchowych? Nitrogliceryna. Bym powiedział, tak jest. Nie mamy pięciu. Jak miał nazwisko pierwszy prezydent Rzeczypospolitej? Czy to w ogóle sobie przypomnę, czy jest sens? Chyba nad tym nie będę myślał. Przeciwieństwo prywatyzacji. Nie wiem. Nazwę nosi Park Narodowy w Polsce, którego symbolem jest błotniak stawowy. Błotniaka stawowego sobie w życiu nie przypomnę, ale jakiś park narodowy na N. Ojcowski Park ta Narodowy jest na pewno. Nie, nie, bez sensu, nie wiem. Tu też przez co wydzielany, nie wiem, dziewięciu muzyków sobie nie przypomnę. Dobra, dwadzieścia, średni wynik to siedemnaście, więc całkiem okej, ale bez szału. Narutowicz! Pisałem Narutowicza. Nacjonalizacja, narwiański, a ja co pisałem, to też coś innego. Nerka, o Jezu, no tak. I nonet, no coś takiego, jakiś nonet mówiłem, ale to, to bym sobie nie przypomniał. pięćdziesiąt pytań o Polsce, to brzmi już jak naprawdę wielkie sprawdzenie mojej wiedzy na temat ojczyzny. Lećmy, zobaczmy jak pójdzie, piszcie jak wam poszło, oczywiście link do quizu macie w opisie. Jaka jest stolica Polski? No to pierwsze to jeszcze będę wiedział, Warszawa. Na co jest podzielona Polska? No na województwa, pewnie o to chodzi. Województwa, ile ich ma? szesnaście jest województw. Jakie jest drugie najbardziej zaludnione miasto w Polsce? Poznań? Nie, Łódź może być. Łódź jest trzeci, okej. To nie jest to Warszawa, nie Kraków? Okej, Kraków. Jak nazywają się kraje graniczące z Polską?
Rosja, Litwa. E, nie, ja, Jezu, jaka Łotwa? Białoruś na pewno. Ukraina, Czechy, Węgry nie. Niemcy. Jeszcze jeden kraj, o którym zapominam i który graniczy z Polską. O kurde, Rosję wpisałem, obwód kaliningradzki, Litwa, e, później jest Białoruś, później jest Ukraina, Czechy. Próbuję sobie teraz... Z jakim my krajem jeszcze tam graniczy? A, Słowacja, okej, Słowacja, dobra, mam wszystkie. Jak nazywa się język urzędowy Polski? Konstytucja? No, trzeciego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy? Nie, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty pierwszy. Konstytucja Rzeczpospolita... Nie, Konstytucja trzeciego maja. Konstytucja Polska. Nie, o co chodzi? Konstytucja trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego? Nie wiem, o co chodzi w tym konstytucja. Jak nazywa się obecny prezydent Polski? Dobra, Duda. Jak nazywa się pierwszy król Polski? No nie będzie to Mieszko pierwszy, bo to jest pierwszy władca. Pierwszy był Bolesław Chrobry. Jak pamiętam, tak jest. Jak nazywa się premier Polski? Morawiecki. Jak nazywa się druga największa grupa etniczna w Polsce? Huh. Kurde, nie wiem. No teraz to będzie ukraińska chyba, tak? To jest, no dobra, nie wiem, jaka jest druga największa grupa, nie mam pojęcia. Jak nazywa się waluta Polski? E, o Jezu, złoty. Złoty Polski. Jak nazywa się kod samochodowy? L... E, nie, Jezu, L P U to jest w Polsce, w Puławach. Z jakimi państwami Polska graniczy poprzez morze terytorialne, nie licząc krajów graniczących? Z jakimi państwami Polska graniczy poprzez morze terytorialne? Morze terytorialne? Nie wiem. Z jakimi państwami Polska? Z dwoma takimi, okej. Jak nazywa się najbardziej na północ wysunięte miasto? Gdańsk? Nie. Gdynia? Hel? Nie. Kurde, jakie tam jest najbardziej wysunięte na północ miasto? Jak nazywa się najbardziej ruchliwa droga? Marszałkowska? Marszał... Marszałkowska. Nie, nie jest w Warszawie ulica Marszałkowska? Jak naz... Albo Piłsudski. Dobra, nie wiem. Ludność w Polsce w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku, no teraz to jest około trzydziestu ośmiu, więc trzydzieści pięć, cztery, trzy, dwa. Okej, trzydzieści dwa, no coś takiego właśnie. Jak nazywa się główne pasma górskie? Sudety i Karpaty? Okej, jak nazywają się najdłuższe rzeki? Warta, yy, Wisła oczywiście i Bug? Warta nie jest też, Wisła, Odra. Jak nazywa się najbardziej zaludniona aglomeracja? No, Mazowiecka? Mazo... Mazowsze? Okej, nie wiem. Z jakim państwem Polska związała się unią personalną? No z Litwą. Litwa.
Unia Polsko-Litewska? Nie, o co chodzi? Z jakim państwem Polska zawiązało? Z jakim państwem Polska zawiązało? Co to jest? Zawiązała Unię personalną w tysiąc trzysta osiemdziesiątym piątym roku. Nie wiem, w jakim państw w mieście została podpisana Unia Personalna z powyższym państwem? W Toruniu? Mogła być? Nie. Dobra, nie wiem. Do jakiej e, wielkiej organizacji międzynarodowej NATO w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, w którym roku był chrzest Polski? dziewięćset sześćdziesiąt sześć. Jak nazywa się ostatni król Polski? Poniatowski? Tak. Jak nazywa się drugi król Polski? No to był Bolesław Chrobry. I co, kto po nim był? O kurczę, to aż tak nie wiem. Jak nazywa się najgłębsze jezioro? A, a nie, to jak nazywa się największe jezioro? Okej, najgłębsze, Hańcza. To była Hańcza, okej. Jak nazywa się najwyższa góra w Polsce? To jest chyba Śnieżka. Nie jest Śnieżka? Najwyższa góra w Polsce to nie Śnieżka. Jak nazywa się odkrywczyni radu? To jest Skłodowska. Maria Curie Skłodowska. Jak nazywa się twórca heliocentrycznej teorii? To Kopernik. Mikołaj, Jezu, szkoda, że tutaj skróty nie idą. Jak nazywa się gmina, w której językiem pomocniczym jest litewski? Nie wiem. Jak nazywa się najmniej zaludniona jednostka podziału administracyjnego pierwszego stopnia? Jak nazywa się najbardziej zaludniona jednostka podziału administracyjnego? No nie, no Mazowieckie. A, tak, Mazowieckie, okej. Jak nazywa się najbardziej na południe wysunięty powiat? Jak nazywa się hymn polski? Hymn... Yy, nie pił... Jezu. Mazurek Dąbrowskiego. Tak. Okej, no mało wiemy. Czego nie wiem? Konstytucja. No, konstytucja jest trzeciego maja. trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty pierwszy. trzeciego maja tysiąc siedemset, może dziewięćdziesiąty trzeci to był? Nie no. tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty pierwszy, trzeci, no chyba dziewięćdziesiąty pierwszy była konstytucja. Czy pierwszego maja? Nie no. Chyba nie pierwszego. Nie, tutaj się tak nie mylę chyba. Nie, nie wiem, o co tutaj chodzi z tą konstytucją. Tak, jest konstytucja, może po prostu. Druga największa grupa etniczna w Polsce. Kurczę, bo tutaj, ja nie wiem, czy ta, on, im nie chodzi tutaj o te jakieś, wiecie, tereny, e, te, no, tych górali, to nie wiem, czy to też nie, jakoś nie są oddzielne. Dobra, nie wiem, nie chcę się wygłupić. Jak nazywa się morze graniczące z Polską? To Morze Bałtyckie. Okej. Z jakimi państwami po Polska graniczy poprzez morze terytorialne? Kurde, nie wiem. To naprawdę nie wiem, widzowie. Tu bym musiał się wygłupiać, a nie chce mi się. Z Francją nie, bo to są chyba te tereny... Węgry też nie. Dobra, nie wiem, bo tutaj bym się wydurniał, a nie chcę. Po prostu nawet nie wiem, o co dokładnie chodzi. Jak nazywa się najbardziej na północ wysunięte miasto? Kurde, tam pewnie... Jak nie Gdynia, Gdańsk, Sopot może jeszcze? Oj.
Nie. Hel też jest tam bardzo wysunięte. Olsztyn jest też bardzo na pół... Ale to jest pewnie jakieś takie małe, mega na północy. Najbardziej ruchliwa droga. Zawsze mi się kojarzyło, że to jest Marszałkowska w Warszawie, ale dobra, no nie to nie. Jak nazywa się najbardziej zaludniona aglomeracja? Warszawska jakoś? Dobra, nie wiem. Z jakim państwem Polska zawiązała unię personalną? Litewskie. Polsko-litewskie? Nie, dobra, też nie. W jakim miejscu została podpisana unia personalna? To można strzelać. Jak nazywa się drugi król Polski? Nie będę pamiętał. Najwyższa góra w Polsce. Naprawdę to nie jest Śnieżka. Druga najwyższa góra. Szczyt. Tu tych gmin. Dobra, nie wiem. Okej, trzydzieści pięć, jaki jest średni wynik? trzydzieści cztery, więc średnie trochę pojęcie o Polsce. Szkoda, że tych czterdziestu nie ma. Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej. No dobra, no to powinienem mieć punkt. Ślązacy, no właśnie, kurde, o to chodziło, o polskie po prostu. Z Danią i ze Szwecją, okej, no potop szwedzki. Jastrzębia Góra, najbardziej ruchliwa droga, A cztery. Okej. Konurbacja Górnośląska, Wielkie Księstwo Litewskie, to po prostu o to chodziło. Krewo, pff, siedziałbym tutaj do końca życia, jakbym nie powiedział. Mieszko drugi Lambert był Rysy, Mięguszowiecki Szczyt, Puńsk, Opolski powiat bieszczadzki. Okej, no to nawet nie jestem zły, ale te morza to powinienem wiedzieć. Szwecja, że nie wiedziałem, kurde i Dania. Okej, no tutaj się wstydzę, troszeczkę powinienem to wiedzieć, ale no nie wiedziałem, więc nie będę tutaj okłamywał, ale to był ciężki quiz. No cóż, w tym quizie ewidentnie lipy nie było. Jeżeli wam się podobał, łapka w górę, sub i widzimy się już jutro. I wpadajcie na Twitcha. Do usłyszenia!